Pewnego razu Floyd otrzymał telefon od swojej byłej żony, Cóż. Powiedziała ona, że ich syn został porwany. Lotą bez wahania terroryzował miasto w ramach odszukania syna, okazało się, że to jego matka, Genevieve, jest odpowiedzialna za porwanie chłopca. Młody Edward został zabity przez pedofila. Deadshot przed dokonaniem brutalnej zemsty na mordercy postrzelił swoją matkę i sprawił, że również stała się kaleką. Dzięki pieniądzom, które posiadała rodzina, udało się zatuszować incydent, jednak psychika Floyda pogarszała się z dnia na dzień. Opuścił małe miasteczko, w którym się wychował. Przeniósł się do Gotham City, gdzie ożenił się i miał syna, dodatkowo rodzinne pieniądze pozwalały mu wieść godne życie. Jednak mimo wszystko nawiedzało go widmo przeszłości, nie mógł wyrzucić z głowy wspomnienia, kiedy przestrzelił Edwardowi klatkę piersiową. Życzenie śmierci zaczęło do niego przemawiać, było to dla niego obojętne, czy zginie, czy przeżyje. Kiedy do Gotham przybył Batman, Deadshot przywdział maskę Domino i płaszcz. Przyjął nowe, już nam znane, imię Deadshot. Zaczął być obrońcą Gotham, lecz małe, sprytne śledztwo, jakie przeprowadził Mroczny Rycerz, udowodniło, że Deadshot nie zwraca uwagi na wszelkie zasady kodeksu moralnego, jakby było tego mało, rządził podziemnym światem przestępczości Gotham. Po wyjściu faktów na światło dzienne został on osadzony w więzieniu Blackledge. Koniec końców Deadshot został zwolniony z Blackledge, lecz zawarł tam nowe znajomości. Poznał tam Amandę Walker, jedną z dowódców Suicide Squad. Oczywiście zwerbowała ona Floyda do swoich szeregów, został on jednym z pierwszych członków organizacji, a ona sama zlecała mu wiele misji. Amanda po wielu próbach osiągnęła sukces i Lotą zgodził się na wizytę u psychiatry, który stwierdził u niego wysoką niestabilność psychiczną. Pewnego razu Floyd otrzymał telefon od swojej byłej żony, Cóż. Powiedziała ona, że ich syn został porwany. Lotą bez wahania terroryzował miasto w ramach odszukania syna, okazało się, że to jego matka, Genevieve, jest odpowiedzialna za porwanie chłopca. Młody Edward został zabity przez pedofila. Deadshot przed dokonaniem brutalnej zemsty na mordercy postrzelił swoją matkę i sprawił, że również stała się kaleką. Po tym incydencie Lotą kontynuował współpracę z Suicide Squad, lecz stał się jeszcze bardziej niestabilny psychicznie. Grupa wysłała Lotona na misję, jego zadaniem była ochrona skorumpowanego senatora, lecz Deadshot sam zabił senatora. Został postrzelony przez policjantów, jednak cudem udało mu się przeżyć. Podczas transportu zaginął jego kostium, niejaki George Harkness odnalazł i oddał strój Deadshota. Po ostatniej misji od wcielenia do Suicide Squad, Deadshot powrócił do życia płatnego zabójcy. Przyjmował najbardziej śmiercionośne kontrakty, włączając w to J L A i Deathstroke'a. Powrócił do swego starego domu w Gotham, gdzie zatrudniono go do zlikwidowania bossa Lewa Maxona, a następnie do zabójstwa Davida Kane'a.
Przez krótki czas pracował nawet jako ochroniarz Pingwina podczas największej wojny gangów w historii Gotham. Potem ponownie zaczął radzić na własną rękę, po jakimś czasie został złapany przez herosów, dzięki dawnym kontaktom w rządzie został uwolniony. W międzyczasie dowiedział się również, że ma córkę, Zoe. Zoe była córką Deadshota i pewnej prostytutki z Gotham City. Floyd zaczął chronić dzielnicę miasta najlepiej jak tylko potrafił, żeby zapewnić bezpieczeństwo nowej rodzinie. Jednak robił to tylko dopóki jego umysł mu na to pozwalał. Deadshot upozorował swoją śmierć, lecz po czasie stwierdził, że normalne życie nie jest dla niego. Udało mu się jednak całkowicie oczyścić dzielnicę z przestępców, przekonał również Zieloną Strzałę do regularnego patrolowania okolicy.